Ty mnie szmato popchałaś na nią.
Nie popchałam, to cię ochrona obciągała. I to ty mnie walnęłaś.
Ochrona nie zdążyła.
Proszę cię, może weźcie ją, ona zaraz będzie czymś rzucać.
Dobra. Słuchajcie, może wrócimy jeszcze do e, pytania, bo powiedziałaś, że Patrycja będzie musiała dopłacić do tej walki przez uszkodzenie kamery. To uważasz, że dostaje mniej niż jest warte?
No to ja, dobra, po tym jak ona mnie uderzyła i poleciałam do tyłu, chcę backstage z kamer, kto będzie płacić. Nie ma to, bo ja to teraz ja żądam od federacji, to teraz ja żądam od federacji, żeby udostępniła nagranie.
A kto mnie pierwszy, kurwa, mam cię... Jak to ty mnie zaatakowałaś?
Jak ty, jak ty,
Dołóż się prawnie, ty mnie pierwsza zaatakowałaś. Zrobiłam...
ty twoja siostra mi cały czas na...
Ty mówisz do mnie szmato, ty...
Jezus Maria, chyba tutaj dojdzie do bójki.
Weź, weź naprawdę, Patrycja, idź sobie do kibla, może ktoś na ciebie klocka postawi. Tutaj nie masz czego szukać. Chcesz jeszcze raz dostać?
Jezus Maria.
Chcesz?
O, jest agresywnie, widzowie.
Ej, będę musiał to blurować, bo tam widać było za dużo.
Co było?
Za dużo.
Mniejsze niż tam to wiadoma.
Tam mniejsze, weź sobie nie dopowiadaj.
Widzowie.
Jak było takie...
To proszę, to proszę.
Uwaga.
Weź to krzesło ode mnie, bo naprawdę... No i co?
Dobra, w takim razie ja powiem tak.
Taka twarda jesteś, bo buty ściągnęłaś na klusko. Nauczył cię przez, przez tydzień chwytów, no i co, kurwa, czujesz się fajna?
Poczekaj, Patrycja. Wiesz co powiem ci tak.
Na co? Co? Dajcie mi w końcu i wy... Taka była mądra?
Tylko nie rzucaj mikrofonem, proszę cię.
Tego będzie oktagon.
Masakra.
Wypierdalaj.
Chyba już możemy kontynuować. Uwaga.
Wiedziałam, że ona się będzie tak zachowywać.
Dobrze, że nie rzuciłaś. Matko boska. Nie no dobra, to dopytam się jeszcze o to, co, o co chciałem się zapytać, czy uważacie, że Patrycja zarobi
Świetnie. Jak to pani skomentuje, pani Paulino?
E, no, było y, za grubo, powiem tak, chciałam, miałam gdzieś tam jakieś argumenty, chciałam sobie z Marianną porozmawiać na spokojnie,
walce niż jest warta ta kamera, że musi, będzie musiała dopłacić?
Nie, Paulina mi wyjebała z pięści, wyjebane
ponegocjować. Marianna od samego początku, tak,
Uderzyłaś ją z pięści?
Wyjebała mi z pięści.
Serio?
tak, dostała prawego prostego.
Tak. Nie, ja się kontrolowałam, że mi nie uszkodzi przed walką, a one mogą mnie walić z pięści.
Kontrolowałaś się, Patrycja, nie chciałam cię bić.
Nie masz prawa mnie walić z pięści przed walką, szmato.
Nie chciałam cię bić. Nie chciałam cię bić, ale ty masz prawo rzucać we mnie twardymi przedmiotami.
Nie masz prawa. Ja się kontroluję, żeby was nie uszkodzić, a ty możesz robić co chcesz, bo co?
Ty masz prawo mnie bić na, na face to face, a ja ciebie nie. Dostałaś tak samo, szmulico, wypier...
Jezus Maria, chyba dojdzie do bójki kolejnej. I tak jest, proszę państwa. Mamy to.
Jeszcze się nie rzucaj, proszę cię.
Spokojnie. Jeszcze moją bluzę tam, nie, no to jest po prostu już przesada. Ale gdzie mi bluzę, ludzie.
To pomyśl sobie, co kurwa z nimi zrobię.
Ale na szczęście jest Marianna Schreiber, która neguje i kurczę mówi, że patologia jest zła i ona nie bierze udziału w czymś takim. Podziękujemy Mariannie za to, że nie krzewi patologii.
Ja chciałem
Brawo.
Więc ja się tak naprawdę stąd zabieram, zabieramy się.
Dobra, e, tak, jeszcze chciałam, dobra, doko- dokończymy
Jak się zabieracie? No nie, no no jak się można tak się
Ponieważ słuchaj,
to wywiad.
zabierać.
Patrycja na wszystkim rzuca.
Tutaj osiem minut musimy zrobić, teraz
Tak.
Dobra, to ja zakończę.
kontentu.
Dziękuję Ci
Ej,
E, dobra.
bardzo za ten wywiad i mam nadzieję, że dojdzie do tej waszej walki, że się nie pozabijacie.
ale w ogóle Prime, Prime w ogóle powinno być federacją, która za darmo pokazuje te walki, bo tutaj się tyle dzieje, że ludzie nie kupią przez was pay-per-view.
Znaczy ja ogólnie powiem tak, na, na walce...
Cześć, chodźmy tutaj troszkę bliżej, tutaj stań koło siostry. O.
E, na walce na pewno pokażę dużo więcej.
Ej, a możemy zrobić tak, że wy ją tak trzymacie i one sobie gadają, czy tak nie damy rady zrobić?
To pracownik Bruksela tutaj ustawkę chce jakąś zrobić.
Kurde, no tak nie damy rady zrobić, no.
Oj, raczej ja bym sobie z chęcią z Patrycją porozmawiała, natomiast Patrycja jest osobą, która nie, z którą nie da się rozmawiać i co bym chciała powiedzieć?
Dobra, idź na wywiad Łukasza, ja dziękuję Ci bardzo.
No na walce na pewno będzie o wiele ciekawiej.
O co wy, o co w ogóle macie spinę?
Ogólnie Patrycja się rzucała na, na nas ostatnio. Na...
Ale o co, o co wy macie spinę w ogóle? O co, o co chodzi?
Ja z Patrycją, Patrycja to jest walnięta laska. Ona tak naprawdę, no ja tak naprawdę nie chciałabym jej widzieć w ogóle nigdy w życiu.
Ale o co chodzi? Czemu walnięta? Czemu walnięta? Czemu?
Czemu jest walnięta? Bo widzisz, jak się zachowuje, ona tak się... Z...
No dobra, ale jakaś geneza musi być. Czemu się tak zachowujesz?
Geneza.
Ta szmata moje dane personalne udostępniła w internecie, poniesie prawne konsekwencje udostępnienia wszystkich moich danych.
Ale czemu? Czemu to zrobiła?
To jest raz.
To prawne, Patrycja, to prawne teraz.
Poniża, poniżała mnie, mówiła nieprawdę, pomawiała wielokrotnie.
Jak? Jak, Patrycja?
Serio?
Nie.
A co ja kurwa, ale co?
Nie serio.
To nie dojdziemy chyba do prawdy tutaj.
No.
Ale niech zgadnę, tutaj chodzi o faceta.
Ja się z chęcią... Nie, tak naprawdę...
Bo u was w tym uniwersum to tylko chyba o to chodzi, nie?
Ale
Ktoś się z kim żądli tam, nie?
Ogólnie Patrycja...
To jest masakra. Ja coś czuję, że moja kamera dzisiaj ulegnie zniszczeniu. Tylko nie niszczę tych kamer, bo...
Nie, bo zaraz kamerę, kurwa, uszkodzę.
No właśnie, no właśnie, tak nie możemy robić. Dobra, ale o co chodzi? Któraś się z kimś przespała na pewno i to się drugiej nie spodobało, nie? Jestem pewien. Czy nie?
Znaczy, ja powiem tak, Patrycja kiedyś e, dawała tyłka cały czas Grześkowi przez półtorej roku.
Ja głośno myślę. Temu.
Tak, temu da...
Chodzi o Hellboya. To mówcie o pseudo, bo ludzie nie będą wiedzieli, o kogo chodzi.
Tak, chodzi o Hellboya. E, dawała dupę, że tak powiem. E, a ja, ja poznałam Grześka i Grzesiek powiedział, że to jest kur...
Słuchaj, bo potem, żeby nie było, nie? Że...
I że on po prostu z nią sypia.
Nie, no to jest już przesada, <laughs> prawie dostałem w ryj z epeta, nie? Masakra, ty.
Chcę zobaczyć jeszcze raz, widziałeś od półtora roku, mało ci? Przynajmniej mam te płaskie blat od stołu biurko.
Dobra, Ej, ja zakładam konto na O F-ie i to będzie premium dzisiaj.
Ty i twoja siostra.
Antyfakty na O F będą.
Słyszałam, że twoja siostra ma lepsze cycki niż ty, bo ją macał i oceniał.
To prawda, Grzesiu?
To prawda.
Nie wiem, ja sobie nie przypominam nic takiego.
No, pokazać ci film kurwa w internecie? Że twoja Płaska jak blat od...
Ty, hamuj kurwa bajerę, bo zaraz to wypi...
Płaska! Bo co?
Bo gówno.
Bo co?
Hamuj bajerę. Hamuj.
Tak twardo jest?
Tak, jestem taki twardy. Zamknij ryj i wypi... wywiady.
Bo co?
Bo gówno.
Kim ty kurwa dla mnie jesteś?
Wypi... wywiady.
Kim ty kurwa jesteś?
Wypi...
Pytam. Kim jesteś dla mnie, żeby mi rozkazywać?
wywiady.
Jezu, ze śmiechu umrę zaraz tutaj, naprawdę.
Może damskim bokserem chcesz zostać?
Wypi...
Paulina idziecie, chodźcie do nas na wywiad.
Nie umiesz się zachować? To i wyjdź stąd.
A twoja k***a mnie napi*** przez, przez cały ten? Mogła?
Ja nie chcę, tylko zaraz wróci, wiesz o co chodzi.
Mogła? Mogła?
Idź na wywiad. Idź, dobrze, idź rób wywiad.
Mogła mnie bić po pięści!
Dobrze, idź się kur...
Twoja podopieczna mnie uderzyła z pięści!
Czy ty jesteś jakaś, nie wiem, pierdolnięta?
Z pięści mnie rzuci, z pięści mnie!
Ty jej też wyjebałeś, dobrze, ty jej też wyjebałeś.
Ale ona mnie z pięści!
Dobrze, idź rób
Ej!
Pięści!
Chodźcie tutaj na spokojnie.
wywiad, idź rób wywiad, idź na wywiad.
Pięści!
Chodź ten, chodź. Yy,
Jezus Maria, co tu się dzieje, drodzy widzowie?
yy, potrzebuję, chodź chwilę ten, chodź.
Czekajcie, bo tu zaraz się wydarzy. Chodźcie, ej, no dziewczyny, czekajcie, no.
Ale nie bez...
A spierdolę szybko!
Dobra, to minuta, po... Patrycja, tak? Chodź, minutę powiedz, bo one, one mówiły, to ty też, żebyś miała szansę powiedzieć. Dobra, bo one powiedziały, że... O co wy macie konflikt, bo to trzeba wyjaśnić. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ty w ogóle jesteś ulubienicą wykopu, nie wiem czy wiesz, że jesteś, chodź, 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 tutaj, że jesteś mo- mocną zadymiarą, nie? Jesteś ulubienicą po prostu społeczności, która kocha dymy i patologię. O co chodzi? Czemu wy macie tę spinę, Patrycja, powiedz mi?
Bo ten Sean cały czas psuje mi reputację w internecie. Udostępniał moje dane personalne, czuję się bezkarna. Na, na konferencji jej siostra z pięści się mnie uderzyła, tam mi na ostatnio powiedziała, że jak ubierze sobie kombinezon, no to wtedy on nie będzie musiała swojej p*** z wiadrem. Trzeba wjeżdżać buldożerem, co powiedział jej własny mężczyzna.
Jezu, co ty mówisz?
Własny mężczyzna to jest w internecie, więc nie gada, że tak nie jest. I też jest płaska jak blat od stołu i to samo powiedział. Jeśli on znajdzie te filmiki na następną konferencję.
Dobra.
Jeb farmazony internetowe, kondony same.
<laughs> Ty masz chyba z, z, ze wszystkimi dziewczynami w Federacji Prime spinę, co?
Wiesz co? Nie, jak ze wszystkie. Nie, z tymi dwoma. Ale wiesz, o co chodzi? To jest najpiękniejsze, że oni, oni cały czas kłamią i tylko mnie pomawiają, a mam czarno na białym w internecie ich wypowiedzi, a oni kłamią.
A ty byłaś z Grzesiem, tak? I ty nawet masz torebkę pancerną, żeby ci się nie uszkodziła. Ty już jesteś przygotowana tutaj.
Nie, wiesz co, chroniłam torebkę, ale patrz, uszkodziła się.
No.
No i są straty materialne.
A w ogóle nie...
Rozje torebkę.
<laughs> A ty nie roz... Ej, ty rozwaliłeś kamerę za trzy dychy?
Przecież to ona mi wyjęła, popchała na nią.
Aha.
Że to było dokumentowane.
A ile...
I to jest właśnie najpiękniejsze, że one cały czas kłamią. A to było nagrane, jak ona mi wyjęła, poleciałam do tyłu.
Ej, ja czuję alkohol od ciebie.
Co czujesz?
Alkohol.
Gumę.
Nie, no jesteś trochę ten.
Co jestem?
Piłaś?
Nie piłam.
Na pewno.
Na pewno. A wygląda jakbym piła?
Nie no, ale czy mówię, że czuję taki wiśniowy jakiś...
Ale na pewno Karolinka była trzeźwa jak świnia na ostatniej pierwszej konferencji, trzeźwa jak świnia była.
A to nie wiem, może, może, może nie była ten...
To jestem pewna, że była trzeźwa jak świnia.
Dobra, i ty masz teraz walkę y, dwa na dwa macie, tak? Ty z Marianną?
Czekam na nią, nie? Czekam.
Nie, ale masz, <laughs> jak teraz wygląda... Yy, <laughs> jak teraz wygląda zestawienie? Wy macie dwa na dwa, bo już się pogubiłem. Ty nie, ty nie wiesz.
Jak mamy?
No ty nie wiesz, jak to przychodzisz i ty nie wiesz, czy się bijesz?
Teraz nie wiem, no teraz Mariana gdzieś tam...
To ja mam wiedzieć?
No zobaczymy, jeszcze nie wiem, bym chciała dwa na jeden, ale kurwa Mariana gdzieś tam będzie w tle, nie? Nie wiem, zobaczymy.
Ale jak dwa na jeden to byś chciała?
Nie, to nie o to chodzi, teraz się my we dwie napierd... dwa na jeden się napierd... Mariana dalej tam gdzieś jest, nie?
Ej, ty na, ba- na bank coś piłaś. To ja to jestem przekonany, że na bank coś piłaś. Czy nie? To jak przy, możesz przy, bo, czu, bo czuję, bo czuję.
Dlaczego, dlaczego ty mnie, dlaczego ty mnie pomawiasz? Dlaczego ty mnie pomawiasz?
Ja, ja myślę, że mi się tak wydaje, bo czuję, bo czuję, bo czuję.
Ale to się może wydawać.
Czyli jesteś yy, przekonana i możesz tutaj nam zagwarantować, że nie jesteś pod wpływem alkoholu, bo to nie jest nic złego, jak dla mnie to jest luz, nie? Na Prime to można wszystko robić. Liczy się show tutaj, a show <laughs> robisz po prostu doskonale, nie? Mówię ci, że jesteś ulubienicą inter...
Ale to jest twoje tylko i wyłącznie zdanie.
Tak, no oczywiście, że tak, ja cię, ja pytam i ty mówisz, że nie jesteś.
Nie, nie jestem.
Okej, dobra. No bo woń po prostu taką, taką czuję, nie? Ale to jest luz, ja mam absolutny luz z tym, serio. Jesteś, jesteś zadymiarą, więc to jest najważniejsze.
No wiesz, nie by...
A to...
Mam gumę, ale nie będziemy się całować.
Nie, nie, no to nie, nie, nie do tego piję, nie? A dobra, yy, czyli ty nie wiesz, jak, yy, w jakiej konfiguracji walczysz, tak?
Co?
Yy, czy dwa na dwa, czy dwa na jeden? Bo siedziałem z Marianną naprzeciwko siostry Porzucek, no to można się wyda- może się nam wydawać, że bijecie się dwa na dwa, tak?
Więc zapytajcie się, zapytajcie się federacji.
Dobra, zapytamy się federacji. Dobra, dziękuję.
Bo, bo patrząc po, dziś, po tym, co się dzisiaj wydarzyło, to, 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 wiem, to wiem, co bym chciała, ale ku...
No. To co byś chciał? No powiedz. Już możesz mówić.
jeszcze wszystko przed nami, dowiecie się w swoim czasie.
Dobra. Dzięki wielkie. Dziękuję bardzo.